Cześć, nazywam się Kazimierz Musiał. Dziś zobaczycie, jak zrobimy pączusie serowe. Do produkcji pączusiów będę potrzebował olej, jajka, cukier, ser biały oraz ciasto ucierane Yogo-Fruit. Przystępujemy do mieszania. Najpierw wszystkie składniki mokre. Olej 700 g, jajka 1100 g, cukier 300 g, ser biały mielony 1000 g i ostatnia pozycja to jest ucierany Yogo-Fruit 1200 g. Wszystkie składniki w kociołku. Wstępnie sobie rózgą zamieszam, co by nam nie buchło podczas mieszania. A też mam pewność, że z boku ścianek ciasto mam wymieszane. Puszczamy pod maszynę. Całość będzie nam się mieszała około 4 minut. Zaczniemy od pierwszego biegu i potem na drugim, łagodnym biegu do końca bicia. Masa się wymieszała, możemy ściągać z maszyny. Zamieszam jeszcze z od spodu, zobaczę, czy dobrze się wymieszało. Jest to na tyle sztywna masa, że możecie to puścić przez multidropa. Pokażę Wam dzisiaj inny sposób robienia pączusiów serowych, a mianowicie będziemy szpycować na pergamin, a potem będziemy wszystkie razem smażyć. Na cukierniach robią w ten sposób, że szpycują z rękawa i odcinają na strunie. Zanim ostatnie pączki zostaną wyszpycowane, te pączki są pierwsze już do wyciągnięcia. Tutaj zsuniemy z całym papierem i czas wypieku będzie jednakowy. Ten kolor na pączkach będzie jednakowy dla wszystkich. Masa jest dobrze zamieszana, mogę nakładać do rękawa cukierniczego. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Próbowałem robić na zwykłych papierach. Nie róbcie tego, dlatego że podczas smażenia pączków pączusie nie chcą schodzić ze zwykłego papieru. Przyklejają się, szkoda czasu, nie przejdą. Blachy mam przygotowane i szpycuję sobie kuleczki jedną przy drugiej. Słuchajcie, wyszpycujemy wszystko na papier. One mogą czekać na swoją kolej smażenia nawet 2 godziny, nic im nie będzie. Spokojnie, ciasto jest na tyle gęste, że uda się to zrobić na multidropie. Bierzemy całą blaszkę i cały papier Zrzucamy do tłuszczu. Próbowałem wrzucić odwrotnie na papierze, ciężej schodzą. To, co teraz zrobię, jest sposób sprawdzony. Musicie patykiem nacisnąć papier, żeby tłuszcz dostał się na pączusie i one Wam same spłyną. Papier jest do powtórnego użytku. Jak ostygnie, można spokojnie szpycować jeszcze raz. Z drugą blaszką robimy dokładnie tak samo. Znowu sobie naciśniemy, żeby tłuszcz dostał się na papier. I teraz nam pączki zjadą z papieru. Chwilę przytrzymać, żeby tłuszcz sobie ściekł. Pączusie w patelni. Temperatura smażenia 170 stopni. Czas około 4-5 minut. Słuchajcie, ja tutaj przygotowałem cukier i te pączki trzeba gorące do cukru wrzucić. Wtedy ten cukier się jakby przyklei do tych pączusiów. Możecie do cukru dosypać tak samo cynamonu. Nie wszyscy cynamon lubią, dlatego dzisiaj robimy na samym cukrze. Czas smażenia się skończył, wyciągam pączki, wrzucę je do cukru. Pączusie w cukrze. Trzeba parę razy nimi poprzerzucać, żeby się okleiły cukrem. Gotowe, teraz przełożymy na blachę. Życzę smacznego, pączusie skończone. Zapraszam do kontaktu. Kazimierz Musiał.